Jest super. Cieszyłam się, jak otworzyliśmy kino, że ludzie powrócili do nas.
Czekamy na klientów i mamy nadzieję, że biznes z powrotem ruszy, tak, i że ci nasi stali klienci będą, będą do nas przychodzili na bajki, na filmy, które, które możemy teraz zaproponować.
Co się zmieniło dla klientów, którzy od kilku dni mogą ćwiczyć ponownie w siłowni?
Wie pan co, przede wszystkim wprowadziliśmy limit osób na terenie całego klubu, z racji tego, że nasz klub nie jest małym obiektem, dysponujemy dwoma piętrami. Liczba osób oscyluje w około siedemdziesięciu osób, więc jesteśmy sobie w stanie z tym poradzić i nie ma, nie ma takiej dużej tragedii. Wprowadziliśmy limit osób w szatniach. Na terenie całego klubu rozlokowaliśmy pojemniki z płynem bakteriobójczym, zarówno do sprzętu, jak i, jak i do dłoni. Zalecamy klientom, prawda, aby, aby przynosili ze sobą ręczniki i po prostu zachowywali minimum dwa metry odstępu. Jak pan widzi, też przeszedł się pan po klubie, zarówno na, na drugim piętrze, gdzie mamy strefę cardio, te bieżnie, orbitreki, rowerki, airbike'a, ergometr rozsunęliśmy na bezpieczną odległość. Tak samo tutaj maszyny półwolne. No i generalnie w ten sposób działamy w tym momencie.
Bardzo się, się cieszę, że mogę ćwiczyć.
Brakowało siłowni?
Tak, bardzo.
Chodziliśmy do parku miejskiego, tam na drążki. Tam nie czuć tego ciężaru, jednak ćwiczenie własną masą ciała nie jest aż tak fajne i widoczne w efektach, jak na przykład ćwiczenie na ciężarach na siłowni.
Po rozmowach tutaj z, z klientami zaczęliśmy w sobotę, od soboty tak naprawdę przewinęło się trochę ludzi, wszyscy tęsknili zdecydowanie, każdy, każdy, każdy mówił, że mm, przez te trzy miesiące było naprawdę trudno bez nas. Natomiast nasi klienci, z tego co wiem, w lwiej części trenowali gdzieś tam na świeżym powietrzu, trenowali na tutaj naszej siłowni parkowej, także, także dawali sobie radę, natomiast wiem, że nie kryją radości z powrotu.